Witajcie! Zapraszamy na dzisiejsze hmm, pogłębione spojrzenie na jedno z absolutnie kluczowych dzieł filozofii Zachodu – Państwo Platona. Skupimy się dzisiaj no, na kontekście powstania, na tych najważniejszych pomysłach dotyczących sprawiedliwości i oczywiście na tej słynnej, może nawet trochę niesławnej wizji idealnego miasta Kalipolis.
Cześć, tak, Kalipolis to zdecydowanie temat, który budzi emocje do dzisiaj.
Będziemy się opierać głównie na fragmentach wstępu, streszczeniu redaktora, no i na samym tekście państwa. Staramy się oczywiście yy, oddać sens dla polskiego odbiorcy.
Chociaż pracujemy na wydaniu Cambridge, tłumaczenie Griffitha, to tak, chodzi nam o uchwycenie istoty rzeczy.
Nasza misja na dziś. No, zrozumieć to tło historyczne, przeanalizować argumenty o sprawiedliwości, przyjrzeć się tej, no cóż, kontrowersyjnej strukturze idealnego państwa.
Właśnie w tym rola kobiet, dzieci, no i ci słynni filozofowie królowie.
Dokładnie.
I jeszcze porównamy to trochę z tym, co działo się wtedy w Grecji, Ateny kontra Sparta, inne idee utopijne, bo te problemy, które Platon poruszył, wydają się, no, zaskakująco wciąż żywe, prawda?
Absolutnie. Niesamowicie aktualne.
A zaczyna się to wszystko, wiesz, bardzo ciekawie. Sokrates schodzi do portu, do Pireusu, na jakieś święto trackiej bogini Bendis.
Tak, nowe, trochę egzotyczne święto w Atenach.
I tam zostaje, no, prawie siłą zatrzymany przez Polemarcha i jego znajomych. Wciągają go w dyskusję, która, jak się okaże, potrwa całą noc. Niezły początek, co?
Genialny początek od razu wrzuca nas w sam środek e, napięć społecznych i politycznych tamtych czasów, bo sama lokalizacja Pireus, dom Polemarcha, jest znacząca.
Kim właściwie był Polemarch?
Jego ojciec Cefalos to był bardzo bogaty metoik, czyli imigrant z Sycylii. Sam Perykles go zaprosił do Aten, a Pireus to nie był tylko port i handel.
To było też centrum.
Centrum ateńskiej demokracji i, co ważne, miejsce, gdzie tlił się opór przeciwko rządom trzydziestu tyranów, tym narzuconym przez Spartę po wojnie peloponeskiej.
No właśnie, a wśród tych trzydziestu byli przecież krewni Platona, Kritias i Charmides. To jest niesamowite.
Dokładnie, a w tej dyskusji u Polemarcha siedzą bracia Platona, Glaukon i Adeimantos. Wyobraźmy sobie tę atmosferę.
Są w domu rodziny, którą ci oligarchowie powiązani z ich rodziną, mm, no zniszczyli.
Tak, zniszczyli majątkowo, zabili Polemarcha później, a do tego Sokrates, który sam miał potem kłopoty właśnie przez swoje, powiedzmy, dawne kontakty z Krytiasem. To nie jest jakaś tam, wiesz, abstrakcyjna gadka w kawiarni.
To jest polityka na żywo. W tle czuć proch.
Absolutnie.
I cały dialog jest tym przesiąknięty, tym chaosem, wojną domową, rozczarowaniem. Czwarty wiek przed naszą erą to w Grecji, no, czas naprawdę głębokich podziałów.
Wojna peloponeska zaogniła wszystko, prawda?
Tak. Tukidydes to świetnie opisał. Wszędzie walki frakcji. Oligarchowie, często wspierani przez Spartę, kontra demokraci bliżsi Atenom. Często sprowadzało się to do walki bogatych z biednymi, chociaż to oczywiście y, uproszczenie.
Ale dominowało poczucie, że nie ma wspólnego dobra, że chodzi tylko o władzę.
Dokładnie. Taka walka wszystkich ze wszystkimi. I Platon wydaje się być tym głęboko, no, zniesmaczony. Najpierw widział okrucieństwo oligarchii swoich krewnych, a potem demokracja skazała na śmierć jego mistrza, Sokratesa.
Czyli państwo to taka próba ucieczki, znalezienia czegoś zupełnie innego, trzeciej drogi.
Myślę, że tak. To radykalne zerwanie. Jego krytyka dotychczasowych ustrojów jest, no, miażdżąca. A ten jego projekt idealnego państwa to odpowiedź na ten chaos. Często się mówi o tym kontraście Ateny-Sparta.
Ateny otwarte, handlowe, demokratyczne,
Choć z ograniczeniami, pamiętajmy. Ale tak dynamiczne, kulturowo, przyjmujące obcych, jak Cefalos, nowe kulty, jak Tabendis.
a Sparta.
Zamknięta, wojskowa, rządzona przez wąską elitę Spartiatów, opierająca się na niewolniczej pracy helotów, konserwatywna, gardząca bogactwem.
I ci ateńscy oligarchowie, ci tyrani, oni próbowali trochę zrobić Spartę w Atenach.
Tak, to ciekawe. Stworzyli listę tych trzech tysięcy uprzywilejowanych, liczba bliska pełnoprawnym obywatelom Sparty. Resztkę rozbroili, atakowali metojków jak rodzina Polemarcha. Mówili, że chcą oczyścić miasto, przywrócić cnotę.
To brzmi jak ta spartańska eunomia, dobry ład przez dyscyplinę.
Dokładnie. Żelazna dyscyplina, jednolite wychowanie, tłumienie podziałów. Widać było tę fascynację Spartą u niektórych ateńskich oligarchów. Platon chociaż krytykował trzydziestu, też pewne inspiracje, wydaje mi się, czerpał, ale no, przetworzył je na swój sposób.
No właśnie, przejdźmy do tej jego wizji. Jak on dochodzi do Kalipolis? Sokrates proponuje, żeby zbudować w myśli idealne miasto, żeby zrozumieć sprawiedliwość w duszy. Jak to się zaczyna?
Zaczyna się hm, bardzo prosto. Od takiego miasta zdrowego. Glaukon, brat Platona, trochę lekceważąco nazywa je miastem świń.
Czyli takim, co tylko je i śpi.
Tak, zaspokaja tylko podstawowe potrzeby. Jedzenie, dach nad głową, ubranie. Ale ludzie, jak mówi Glaukon, chcą więcej. Chcą luksusów, wygód. I tak powstaje miasto zbytkowne.
A ono potrzebuje więcej ziemi, czyli wojska, strażników.
Dokładnie. I tu wchodzi kluczowa zasada Platona – specjalizacja. Każdy robi to, do czego ma talent. Rolnik orze, szewc szyje buty.
A strażnik strzeże. Ale to nie mogą być byle jacy strażnicy.
Absolutnie nie. Muszą mieć, jak to Platon określa, specyficzny charakter.
Jak dobrze wychowany pies stróżujący.
Lagodny dla swoich, groźny dla obcych.
Właśnie. Muszą łączyć cechy pozornie sprzeczne. Gniewność, czyli tymos, i filozoficzność, umiłowanie wiedzy. Dlatego ich edukacja jest, no, kluczowa i bardzo, bardzo kontrowersyjna.
No tak, dochodzimy do tej słynnej cenzury. Poezja, muzyka, odrzucenie Homera, opowieści o bogach, którzy kłamią albo się kłócą. To dzisiaj brzmi, no, dosyć szokująco. Po co on to robił?
Cel był prosty, przynajmniej dla niego. Ukształtować odpowiedni charakter strażników. Platon był przekonany, że to, co słyszymy i czytamy, ma ogromny wpływ na duszę, szczególnie młodą.
Czyli trzeba było wyciąć wszystko, co złe.
Tak, złe wzorce. Bogowie muszą być doskonali, źródłem tylko dobra. Trzeba umniejszać strach przed śmiercią, żeby wychować odważnych żołnierzy. Trzeba eliminować sceny, gdzie bohaterowie lamentują, śmieją się bez kontroli, kłamią.
Czekaj, kłamią. Ale chyba władcy mogli kłamać. To szlachetne kłamstwo.
Tak, władcy mogli, dla dobra państwa. Ale strażnicy mieli być prawdomówni i zdyscyplinowani. Nawet sama forma, naśladowanie, mimezes, miała być ograniczona. Podobnie z muzyką, tylko odpowiednie harmonie, dorycka i frygijska. I rytmy. Te, które wzmacniają odwagę i umiar.
To brzmi jak inżynieria dusz. Przez kulturę.
Można tak powiedzieć. Bardzo świadoma inżynieria.
Okej, to już jest mocne. Ale Platon wiedział, że to dopiero rozgrzewka. Sam mówi o trzech falach krytyki, które go zaleją, jak przedstawi ten najbardziej, powiedzmy, odjechane pomysły. Co było pierwszą falą?
Pierwsza fala to równość ról dla mężczyzn i kobiet w klasie strażników.
Równość. W tamtych czasach.
Tak. Sokrates argumentuje, że jeśli chodzi o zdolności potrzebne do rządzenia czy obrony miasta, płeć nie ma znaczenia. Liczą się indywidualne talenty duszy. Jeśli kobieta ma naturę odpowiednią do bycia strażnika, powinna być tak samo szkolona i pełnić te same funkcje co mężczyzna. Walka, rządzenie, wszystko.
Niesamowite. Platon jako protofeminista. Chociaż pewnie chodziło mu głównie o efektywność państwa, żeby nie marnować potencjału połowy ludzi.
Myślę, że tak. Przede wszystkim pragmatyzm i dobro wspólnoty. Ale to i tak było rewolucyjne. Jednak druga fala była jeszcze bardziej mm, radykalna.
Co to było?
Zniesienie prywatnej rodziny i własności wśród strażników. Wspólnota kobiet i dzieci.
Czekaj, czekaj. Zniesienie rodziny? Jak to miało wyglądać? I po co?
Małżeństwa miały być, powiedzmy, aranżowane przez władców, tylko na czas specjalnych świąt. Cel? Eugenika.
Kojarzenie najlepszych z najlepszymi, żeby rodzili się jak najlepsi potomkowie.
A dzieci?
Dzieci miały być odbierane rodzicom zaraz po urodzeniu, wychowywane wspólnie przez państwo. Nikt nie miał wiedzieć, kto jest czyim biologicznym dzieckiem, a dzieci nie miały znać rodziców.
Ale dlaczego?
Cel to absolutna jedność klasy rządzącej. Wyeliminowanie prywatnych interesów, zazdrości, nepotyzmu. Wszyscy strażnicy mieli być jak jedna wielka rodzina, nazywać się nawzajem braćmi, siostrami, starszych ojcami, matkami. Całe miasto miało czuć jak jeden organizm. Razem się cieszyć, razem smucić. Platon nawet sugeruje, że takie życie bez trosk o majątek i rodzinę może być dla nich szczęśliwsze.
Trudno to sobie wyobrazić. To brzmi jak y, albo totalna utopia, albo, no, totalitarna dystopia. Zależy, jak na to spojrzeć. A trzecia fala, podobno ta najtrudniejsza dla Ateńczyków.
Trzecia fala to ta najsłynniejsza teza. Zło na świecie nie ustanie, dopóki albo filozofowie nie zostaną królami, albo obecni królowie nie zaczną naprawdę filozofować. Krótko mówiąc, władza dla filozofów.
No dobrze, ale kim jest ten filozof dla Platona? Chyba nie chodzi o kogoś, kto po prostu lubi sobie pogadać przy winie.
Zdecydowanie nie. Prawdziwy filozof to miłośnik mądrości jako całości. Ktoś, kto dąży do poznania tego, co wieczne, niezmienne świata form, czyli idei.
Form, idei. Co to znaczy?
To znaczy, że filozof kocha piękno samo w sobie, a nie tylko piękne przedmioty. Sprawiedliwość samą w sobie, a nie tylko konkretne sprawiedliwe czyny. Te rzeczy w naszym świecie są tylko cieniami, odbiciami wiecznych, doskonałych wzorców form. Filozof, używając rozumu, dąży do wiedzy, episteme, o tej prawdziwej rzeczywistości.
A reszta ludzi?
Reszta ludzi opiera się na zmysłach, na opiniach. Ma tylko mniemanie, doksa o tym zmiennym świecie wokół nas, świecie stawania się, a nie bytu.
Okej. Ym, I żeby wychować takich filozofów władców, potrzebny jest jakiś specjalny trening. Po tej całej edukacji muzyczno-gimnastycznej przychodzi czas na...
Matematykę.
Tak. I to, uwaga, aż dziesięć lat intensywnych studiów matematycznych. Arytmetyka, geometria płaska, potem przestrzenna, astronomia teoretyczna, harmonika. Ale co ciekawe, nie chodzi tu wcale o praktyczne zastosowania.
Nie o liczenie podatków czy budowanie mostów. Nie przede wszystkim. Matematyka jest narzędziem do czegoś znacznie ważniejszego.
Do odwrócenia duszy.
Odwrócenia?
Tak. Ma zmusić umysł do myślenia abstrakcyjnego, do oderwania się od tego zwodniczego świata zmysłów i skierowania go ku światu idei, ku formom, ku temu, co naprawdę jest. To taki, powiedzmy, trening dla umysłu, przygotowanie do najwyższego etapu, dialektyki.
Dialektyka, czyli sztuka dyskusji filozoficznej.
Tak, ale prowadzonej w specyficzny sposób. Ma ona prowadzić do uchwycenia tej bezzałożeniowej zasady wszystkiego, czyli najwyższej formy formy dobra. Dopiero poznanie dobra daje prawdziwą mądrość i, no, kwalifikację do rządzenia.
Taka edukacja to coś zupełnie innego niż to, co ceniono w Atenach. Tam królowała retoryka, sztuka przemawiania, przekonywania tłumów. Polityk to był retor, mówca.
Dokładnie. A Platon gardził taką retoryką bez prawdy. Uważał ją za zwykłe schlebianie tłumowi, manipulację. Krytykował sofistów, którzy uczyli, jak wygrać spór, a nie jak dojść do prawdy.
No dobrze, ale jak ta abstrakcyjna wiedza filozofa, ta znajomość formy dobra przekłada się na codzienne rządzenie? On nie będzie przecież rozwiązywał równań, żeby zdecydować o podatkach.
Nie, Platon nie mówi, że będzie stosował wzory matematyczne. Chodzi raczej o to, że dzięki temu całemu treningowi jego dusza osiągnie harmonię, a on sam doskonały osąd. Będzie jak ten sternik statku, który zna gwiazdy, zna się na nawigacji, czyli ma prawdziwą wiedzę, a nie tylko słucha, czego chce właściciel statku, czyli lud.
Albo jak malarz.
Tak, jest też ta metafora malarza. Filozof maluje portret państwa, starając się odwzorować idealny porządek form na płótnie charakterów obywateli. Wpaja im cnoty, dba o utrzymanie harmonii i sprawiedliwości.
Czy tylko dla korzyści i reputacji. Glaukon opowiedział ten mit o pierścieniu Gigesa.
Tak, o pierścieniu dającym niewidzialność. Glaukon argumentował, że każdy, kto mógłby być niesprawiedliwy bezkarnie, wybrałby niesprawiedliwość.
To było potężne wyzwanie.
I jaka jest odpowiedź Sokratesa? Rozwijana przez całe państwo?
Złożona. Najpierw definiuje sprawiedliwość w państwie. To jest ta zasada, każda z trzech klas, wytwórcy, pomocnicy, strażnicy, filozofowie, robi swoje, nie wtrąca się do zadań innych. Każdy na swoim miejscu.
A potem przenosi to na duszę człowieka, bo dusza też ma trzy części. Dokładnie. Analogiczne do klas w państwie. Jest część rozumna, logistikon. Jest część gniewliwa, duchowa, tymoides, odpowiedzialna za ambicje, odwagę, gniew. I jest część pożądliwa, epithymetikon, związana z podstawowymi pragnieniami, jedzenie, picie, seks.
I sprawiedliwość w duszy to co?
Harmonia.
Tak. Wewnętrzna harmonia. Stan, w którym rozum, wspierany przez tę część gniewliwą, panuje nad pożądliwością. To jest po prostu zdrowie duszy.
A niesprawiedliwość?
To choroba duszy. Bunt niższych części przeciwko rozumowi. Wewnętrzny konflikt, chaos. Kiedy rządzi pożądliwość albo nieokiełzany gniew, dusza staje się niewolnikiem. I tu jest sedno odpowiedzi dla Glaukona.
Czyli?
Sprawiedliwość, jako ta wewnętrzna harmonia, zdrowie duszy, jest dobra sama w sobie. Niezależnie od nagród czy kary. Bo kto świadomie chciałby żyć z chorą, skłóconą wewnętrznie duszą? Nikt.
Żeby to jeszcze mocniej pokazać, Platon opisuje, jak psują się ustroje polityczne i jak to idzie w parze z psuciem się typów ludzi.
Tak, ta słynna degeneracja. Od idealnej arystokracji, rządów filozofów przez timokrację.
Rządy oparte na honorze, trochę jak w Sparcie.
Tak. Potem oligarchia, rządy bogatych. Potem demokracja, rządy ludu, gdzie ceni się wolność i równość, ale panuje, zdaniem Platona, chaos i relatywizm, aż w końcu tyrania.
Rządy jednostki zniewolonej przez żądzę.
I każdemu ustrojowi odpowiada typ duszy, dusza tymokraty zdominowana przez ambicje, oligarchy przez żądzę pieniędzy, demokraty przez pragnienie wolności i różnorodności, co prowadzi do braku hierarchii wartości, a dusza tyrana
Jaka jest dusza tyrana?
jest, według Platona, najbardziej chora, zniewolona przez jedną główną chorobliwą żądzę, która podporządkowuje sobie wszystko inne, pełna lęku, nienasycona i w rezultacie najnieszczęśliwsze, nawet jeśli ten tyran ma pozornie wszystko.
I stąd to słynne wyliczenie, że król filozof jest siedemset dwadzieścia dziewięć razy szczęśliwszy od tyrana.
Tak, to jeden z tych quasi-matematycznych argumentów Platona. Nieważne, czy traktować tę liczbę dosłownie, chodzi o pokazanie przepaści między życiem sprawiedliwym a niesprawiedliwym. Prawdziwe szczęście płynie z wewnątrz, z harmonii i rozumu, czyli ze sprawiedliwości. To jest ostateczna odpowiedź na wyzwanie Glaukona.
Ale pozostaje pytanie, czy Platon naprawdę myślał, że Kalipolis da się zbudować? Czy to był realny projekt, czy raczej taki, no, myślowy ideał, wzorzec?
To jest właśnie wielka debata. Z jednej strony są fragmenty w państwie, które sugerują, że on nie wykluczał takiej możliwości, choć przyznawał, że byłoby to piekielnie trudne.
A z drugiej?
Z drugiej strony często podkreśla się, że głównym celem było stworzenie wzorca, paradygma, czegoś, co pomagałoby ludziom kształtować własne dusze, dążyć do wewnętrznego ładu. Niezależnie od tego, czy idealne państwo kiedykolwiek powstanie.
A jak ta jego wizja miała się do innych pomysłów na idealne społeczeństwa, które wtedy krążyły?
Bo chyba nie był jedyny.
Ależ skąd? Były przecież te fantastyczne, satyryczne utopie w komediach Arystofanesa. Pamiętasz Chmurokukułczyn w ptakach? <laughs> Albo rządy kobiet wprowadzające wspólnotę majątku i partnerów w Sejmie Kobiet.
Tak, Arystofanes był mistrzem.
Ale byli też poważniejsi teoretycy. Jakiś Faleas z Kalcedonu, który proponował równy podział ziemi, albo Hippodamos z Miletu, znany urbanista. On zaprojektował Pireus, który myślał o podziale obywateli na klasy, o geometrycznym planowaniu miast.
A Platon? Opisuje w ogóle, jak Kalipolis wygląda? Gdzie leży?
Prawie wcale. Co jest ciekawe, bo w innych dialogach, jak opisuje Atlantydę, to daje mnóstwo szczegółów. Tutaj skupia się na strukturze społecznej, na dusze, na edukacji. Wygląd miasta jest drugorzędny. Trzeba też pamiętać, że zakładanie nowych miast kolonii było w Grecji czymś realnym. Podobno Platonowi nawet proponowano napisanie praw dla nowego miasta, Megalopolis.
Czyli jego ideał to był jeden z głosów w tej dyskusji o dobrym państwie. No dobrze, podsumowując. Zaczęliśmy od tych napięć w Atenach, przeszliśmy przez budowę Kalipolis, te radykalne pomysły na edukację, rolę płci, zniesienie rodziny, władzę filozofów,
Żeby dojść do sedna, czyli platońskiej koncepcji sprawiedliwości jako wewnętrznej harmonii. Harmonii duszy i harmonii państwa.
osiąganej przez panowanie rozumu i odpowiednią edukację.
Tak, i to właśnie ta harmonia, ta sprawiedliwość prowadzi do prawdziwego dobrostanu. W przeciwieństwie do chaosu, choroby i nieszczęścia, które niesie niesprawiedliwość, a której skrajnym przypadkiem jest tyrania. Państwo to tak naprawdę wielki traktat o psychologii moralnej i o edukacji jako fundamencie dobrego życia.
I te pytania wciąż są aktualne, prawda? Jaki ustrój jest najlepszy? Jak edukacja kształtuje ludzi i społeczeństwo? Gdzie jest granica między wolnością a dobrem wspólnym? Czym właściwie jest sprawiedliwość? Platon dał swoje odpowiedzi ambitne, często, no, szokujące.
Na koniec warto może przywołać jedną z najbardziej chyba niepokojących sugestii Sokratesa. Pod koniec Księgi Siódmej on tam stwierdza, że najszybszy sposób na założenie Kalipolis to byłoby, no cóż, wysłanie na wieś wszystkich mieszkańców miasta powyżej dziesiątego roku życia.
Co takiego?
Wszystkich dorosłych i starsze dzieci.
Tak.
A potem wychowanie tych pozostałych dzieci w całkowitej izolacji od wartości i nawyków ich rodziców, zgodnie z nowymi, idealnymi prawami.
To jest przerażające. Co to nam mówi?
No właśnie. Może o tym tragicznym napięciu między piękną wizją idealnej przyszłości a, no, bałaganem i oporem teraźniejszości, a może o tym, jak radykalnego zerwania z przeszłością wymaga zdaniem Platona prawdziwa filozoficzna rewolucja. To jest myśl, która na pewno, no, zostaje z człowiekiem i daje do myślenia.